Kate Walker! Kate Walker! Stało się coś strasznego!
Uspokój się, Oskarze. Co się stało?
Pan Voralberg zniknął.
Co? Nie panikuj, Oskarze.
On nie czuje się najlepiej.
Wiem, wiem. Masz może... O! Malka. Taki ma... Poszedł do pan... Z... Jak? Och, Hans. Hans?
Mamuty. Syberia, Syberia.
Hans? Czy wszystko w porządku?
Ojcze, Hans nie chce już zostawać na strychu.
Czy wszystko w porządku, Hans? Czy wszystko w porządku, Hans?
Syberia.
Czy wszystko...
Ojcze,
Czy wszystko w porządku, Hans?
twój brat Anno jest beznadziejnie upośledzony. Słyszysz? To imbecyl.